Mówimy o ministrze Michał, o powołaniu ministra Michałowskiego, samo jakby również przejęcie przez pana marszałka Komorowskiego tej funkcji wykonującego obowiązki głowy państwa też odbywało się w niezwykłym pośpiechu, bo ja będąc jeszcze na cmentarzu w Katyniu dostałem telefon od ministra Dudy, który był w Polsce w tym czasie i on mi zrelacjonował już sytuację. Ja jeszcze wtedy nie miałem pewności, że prezydent nie żyje. Powiem szczerze, było, że byłem tam na miejscu i kiedy zabierałem głos na cmentarzu w Katyniu do zgromadzonych tam ludzi, nie odważyłem się powiedzieć, że poinformować wprost, że prezydent nie żyje. Prawda?
A marszałek Komorowski miał już pewność.
Marszałek Komorowski już miał tą pewność, że prezydent nie żyje, bo już zażądano wtedy ustami szefa kancelarii Sejmu, zażądano od ministra Dudy przygotowania dokumentów potwierdzających przejęcie przez pana marszałka funkcji głowy państwa. Na pytanie ministra Dudy, na jakiej podstawie taki dokument miałby być stworzony, usłyszał, że na podstawie informacji, które podają media. No więc to taki trochę też nowy obyczaj polityczny w naszym kraju, że na podstawie informacji, które na pasku gdzieś w którejś z telewizji są wyświetlane, podejmowane są tak jednak ważkie czynności państwowe, prawda, i tak ważne decyzje państwowe jak przejęcie władzy w, w naszym kraju. Pan minister Duda na tej podstawie odmówił przygotowania takich dokumentów. Po pół godzinie mniej więcej dostał informację, że do pana marszałka dzwonił prezydent Miedwiediew i taką informację o śmierci prezydenta przekazał i, i jakby ponownie stanowczo zażądano taki, wykonanie takich dokumentów i, i tak się stało. Z tego co pamiętam, też śmierć prezydenta została potwierdzona dopiero wieczorem, no bo wtedy z, zidentyfikowano ciało pana prezydenta i wtedy był wystawiony formalnie dokument potwierdzający śmierć, więc też tutaj no, ten pośpiech rzeczywiście odbywał się na wszystkich poziomach, od przejęcia władzy przez pana marszałka, poprzez mianowanie tutaj szefów kancelarii B B N u i, i potem do, do obsady kolejnych stanowisk, które już w następnych tygodniach, co, co w następnych tygodniach się odbywało.
To ukazuje. Panie ministrze, z jednej strony straszny pośpiech, a z drugiej strony spowolnienie w stosunku do pana osoby. Pan, jak wiemy zresztą od naszych kolegów, którzy byli tam na miejscu, starał się o to, żeby jak najszybciej wrócić tu do kancelarii. Był pan wówczas już wiadomo, można było sądzić, przynajmniej najwyższym żyjącym urzędnikiem kancelarii pana prezydenta Kaczyńskiego. Jednak wstrzymywano lot, mówiąc, że kontroler wieży jest przesłuchiwany.
Tak, tak, tak było.
Tymczasem cały czas lądowały samoloty i śmigłowce.
Tak, tak.
Było to niezrozumiałe. Pozwolono wam odlecieć no, dopiero pod wieczór, prawda?
Tak jest. Tak było, rzeczywiście tak było. Ja y, Po tym, jak z miejsca wypadku pojechałem na cmentarz, tam była msza święta, zresztą nie mogłem też spokojnie w tej mszy uczestniczyć, bo oczywiście no, ileś rzeczy się działo, musiałem rozmawiać przez telefon, ale kiedy też już usłyszałem, że no tutaj jakby dzieją się takie sytuacje, no są podejmowane już pewne czynności przekazania władzy, stwierdziłem, że tak naprawdę jak najszybciej powinienem przyjechać do Warszawy. No stwierdziłem też, że nie na wiele przydam się tam na miejscu tej katastrofy, bo też nie bardzo mogłem sobie wyobrazić, co tam będę mógł w tym momencie robić. Podjąłem rozmowę z panem ambasadorem Barem, pytając go, jak mógłbym najszybciej wrócić do Warszawy. Pan ambasador zapytał mnie, czy rzeczywiście taka jest moja decyzja, mówiąc mi, że przyleci tutaj pan premier i że przyleci pan premier Tusk i że przyleci tutaj również wieczorem pan prezes Kaczyński. W tej sytuacji, czy nie chciałbym pozostać tam dłużej, więc stwierdziłem, że to jakby nie są okoliczności, które, no bo po cóż miałbym być potrzebny panu premierowi Tuskowi tam, prawda, na, na miejscu. Natomiast udawało mi się, że tutaj właśnie tak jak pan powiedział, będąc najwyższym urzędnikiem, który przeżył z tej kancelarii prezydenta Kaczyńskiego, wydawało mi się, że powinienem być tutaj i w jakiś sposób próbować opanować sytuację. Pan ambasador zaproponował mi powrót do Warszawy przez Moskwę samolotem rejsowym. W tym momencie ktoś, już nawet nie pamiętam kto, podpowiedział mi, że przecież stoi na lotnisku ten Jak, który przyleciał rano z dziennikarzami. Pewnie możliwa byłaby powrót tym samolotem, tym bardziej, że pogoda w tym czasie stała się no już idealną, idealną do lotu. Mgła opadła, świeciło słońce, była piękna, piękna pogoda. Wydawało mi się to dobrym rozwiązaniem. Poprosiłem o skontaktowanie się z pilotami Jaka i ustalenie z nimi, kiedy mógłby nastąpić start samolotu. Oni przekazali informację, że właściwie w ciągu pół godziny będą gotowi do lotu. Dosyć szybko w związku z tym udałem się na lotnisko. Kiedy wszedłem do samolotu, usiedliśmy, jeszcze dwóch kolegów ze mną wracało, usiedliśmy w tym samolocie, no jakby zaczęliśmy czekać na pozwolenie na start. W pewnym czasie pilot wyszedł i powiedział, że start jest niemożliwy, bo wieża kontroli lotów nie jest obsadzona w tej chwili przez kontrolera, który jest przesłuchiwany, tak jak pan powiedział. Przyjąłem tę informację w dobrej wierze, natomiast rzeczywiście zdziwienie pewne budził fakt, że w tym czasie, jak rozumiem, bez kontrolera na wieży lądowały inne samoloty, prawda, przy, przywożące, tak się domyślałem, czy jakichś śledczych, czy widziałem również jeden samolot z napisem Rosja, który lądował, więc zrozumiałem, że to był który, ktoś z, że tak powiem, z kierownictwa państwa rosyjskiego, któryś z ministrów. To trwało mniej więcej trzy godziny, takie oczekiwania, kiedy też dostałem informację, że nawet nie mogę wyjść z samolotu, bo już przekroczyłem granicę i, i to wyjście z samolotu musiałoby się wiązać z kolejnym przekroczeniem granicy, a to nie jest możliwe. Dopiero kiedy Po tym, jak dostałem informację od pilotów, że już jest kontroler, ale teraz to jest inny powód, dla którego nie możemy odlecieć, a mianowicie, że lotnisko zostało po wypadku zamknięte i w związku z czym nie ma zgody na start jakiegokolwiek samolotu, no to jakby mnie już trochę mocniej zaniepokoiło, bo niejako mogłem zrozumieć, że ten wylot w ogóle nie będzie możliwy. Poprosiłem wtedy pana ambasadora Bara o interwencję u władz rosyjskich, zadzwoniłem do, do pana ambasadora. No i wkrótce dostałem informację, że muszę wysiąść i, i udać się na jakąś rozmowę do przedstawicieli władz rosyjskich, co też uczyniłem. Okazało się, że jest możliwe opuszczenie samolotu. Poszedłem, był namiot taki rozbity, gdzie, tam, gdzie siedzieli przedstawiciele władz rosyjskich. Zapytałem ich, czy będę mógł odlecieć, w czym jest problem. Okazało się, że oni nie widzieli żadnego problemu w tym, abym ja mógł wrócić do, do Warszawy i w ciągu rzeczywiście no, dwudziestu, może do pół godziny ten odlot był możliwy. Nie wiem, co jakby spowodowało takie opóźnienie, czy, czy, czy rzeczywiście jakieś techniczne warunki, czy, czy, czy może zamieszanie, czy jakieś działania. Tego, tego nie potrafię w tej chwili powiedzieć, no tym niemniej te kilka godzin tam na lotnisku musiałem spędzić.
Panie ministrze, a czy dzisiaj z perspektywy czasu nie zastanawia pana, może komuś zależało, żeby pan nie wrócił tu za wcześnie?
Panie redaktorze, no, ja już dopuszczam wszystkie scenariusze, bo po tym rzeczywiście, co, co mogłem później zaobserwować, wtedy wydawało mi się, że w obliczu tego, co, co się stało, to tego typu działania, nikt tego typu działań nie będzie podejmował. Natomiast jak potem słuchałem relacji o wyścigu, jaki toczył się, jaki jakby pan premier Tusk narzucił panu prezesowi Kaczyńskiemu, aby być pierwszemu na lotnisku, jak jedna kolumna jechała szybko, drugą wstrzymywano. To po tych wydarzeniach pewnie można już wszystkie przypuszczenia uważać za prawdziwe. Ja mówię, wtedy czekając tam na tym lotnisku, nie miałem w ogóle takich myśli. Znaczy, wydawało mi się, że no, jesteśmy w obliczu tak, tak wielkiej tragedii i tak nadzwyczajnej sytuacji, że no, tego typu działania już na pewno ze strony polskich władz nie będą podejmowane. I, i wydawało mi się, że tylko w wyniku jakiegoś bałaganu, dezorientacji, która w wyniku tej katastrofy nastąpiła, taka, takie, mają miejsce takie wydarzenia. Natomiast oczywiście z perspektywy czasu patrząc, dopuszczam już każdą ewentualność.
Tylko skąd, zakładając, że tak mogłoby być, skąd o, o tym mogliby wiedzieć Rosjanie?
Już nie potrafię na to odpowiedzieć.